Jedziemy właśnie do Sopotu na plażę, bo jest pierwszy taki ciepły dzień. Jesteśmy właśnie w Sopot Kamienny Potok i zaraz będziemy na plaży. No i tak, <laughs> strasznie wieje, ale to jest e, pierwszy taki ciepły, można powiedzieć nawet gorący dzień od dawna. Od za-, nie, od w ogóle w tym roku, w tym sezonie. Pusta plaża. Ale to dlatego, że jest poniedziałek. Ja mam w poniedziałki wolne, więc e, przypuszczam, że wczoraj e, było tutaj bardziej tłoczno. Jest dziesiątego maja, dwa dni temu w Gdańsku było osiem stopni Celsjusza i miałam ubraną kurtkę puchową. A dzisiaj jestem w stroju, jest mi gorąco i chyba wskoczę do morza. E, pewnie nie, bo ja zawsze tak mówię, a e, <laughs> e, jestem ciepłolubna, więc pewnie e, się nie odważę. Ale zobaczymy. Wróciliśmy już z plaży, zaczęło bardzo wiać, obdarły mnie buty, ubrałam skarpetki. A teraz e, jesteśmy na lodach we Wrzeszczu, takich naturalnych, mm, mających długą, tra- długoletnią tradycję i jem smak wiśnia i kasztan. Bardzo dobre.
No muszę przyznać, że nie jest jakieś super ładne, jest to bardzo krzywe i koślawe, ale przynajmniej nie ma dziury i to jest w takim miejscu, że nie będzie tego widać, bo to jest jakby tutaj fragment kołnierza, więc jak to zaprasuję, to... Cześć, już nie jest tak ciepło, jak było na plaży. Ja też dogrywam tego vloga tak w trakcie tygodnia, ale chcę Wam jeszcze coś pokazać, żeby też była jakaś taka merytoryczna <laughs> treść w tym filmie. I pokażę Wam Dom Handlowy Jantar, czyli postmodernistyczny budynek z zewnątrz i wewnątrz. Tak więc to jest Dom Handlowy Jantar. On powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i jest to przykład architek- architektury postmodernistycznej. Był to wówczas jeden z nowocześniejszych tego typu domów handlowych, gdzie była otwarta przestrzeń i w boksie po prostu, jakby w boksach były usługi i sprzedaż różnego typu. Zaraz Was wezmę do środka, tylko tutaj się ogarnę. Tak wygląda w środku. Jest też właśnie piękna klatka fioletowo-różowa i zobaczcie, kopuła.
No jest sobota i jest tutaj otwarte od dziewiątej do piętnastej, ale nie ma nikogo. W ogóle to, to centrum, Dom Handlowy Jantar jest raczej no, opustoszały i wiele miejsc jest zamkniętych. Myślę, że częściowo też przez pandemię, ale no, wcześniej też tak było. Natomiast jest to super miejsce ze świetnym klimatem. Muszę doładować sobie kartę miejską, bo właśnie mi się skończyła. Dzisiaj jest ten dzień. Słuchajcie, żegnam się z Wami w tym vlogu. Do zobaczenia w kolejnym. Mam nadzieję, że uda mi się utrzymać te... E, właśnie jedzie mój tramwaj tam, <laughs> e, więc e, muszę kończyć. I e, do zobaczenia. Pa!